No cześć, gramy sobie dalej. Zostawiliśmy naszych bohaterów w takim nieco napiętym położeniu. Zobaczmy, co tutaj możemy dalej zrobić. Tu zamknięte na 4 spusty. Potrzebuję klucza. Mam jakiś klucz? Nie mam jeszcze. Zobaczmy prawym. Aha, to jest ten Jacob. Dobra. Korytarz. Wchodzimy do korytarza. Wow! O, panie. Barry. Chyba jest nieżywy. Biurko recepcji. Może zanim tam podejdziemy, nie ma tu nic użytecznego. Barry. Kaszle. O, to żyje. Barry żyje. Barry, ty żyjesz. Wygląda na to, że moje oczekiwania na temat tego miejsca poleciały na łeb, na szyję. O, ha, ha, ha. Jesteś straszny. I czuję się strasznie. Masz tą lokację? Tak. Dobrze. Zabieraj się stąd. Nie mogę cię tak zostawić. Już po mnie, David. Zabieraj dzieciaka i idź. Przykro mi. Bardzo mi przykro. Pozwoliłem ci spaść. Nic nie szkodzi, dokonałeś słusznego wyboru. Maggie wiedziała, że dokonasz słusznego wyboru. Co? Moja żona wiedziała. Jej liścik napisała, że wie, że dokonasz słusznego wyboru, gdy nadejdzie czas. Liścik był do mnie, ale tamten paragraf, tamto zdanie, to było do ciebie. Cóż, powiedzmy. Dobra. <laughs> Idź, David, opiekuj się nim i Kate. Nie wiem, gdzie zmierzacie, ale zobaczymy się w następnym życiu. Żegnaj, Barry. Biedny Barry. Na razie muszę go tak zostawić. Może potem, jak znajdę wyjście, będzie chwila na uhonorowanie go i chwilę żałoby. Dobrze. Co my tu jeszcze mamy? To mnie interesuje. Drzwi frontowe. Mam lokację placówki ze statkiem. Zobaczmy. Aha, piaskiem. Lepiej poszukać innej drogi wyjścia. Dobra, mamy tutaj korytarz. Czy tu jeszcze coś jest? Chyba nie. Lab 12, lab 11. Lab 12. Zastanawiam się, co tu robili. Raczej nigdy się nie dowiem. Zawalone przejście. Pogadajmy jeszcze z młodym.
Dobra, na razie tutaj nie ma tajemnica, której się nie odkryje. Też wejście zawalone. Przejdźmy dalej. Wow, tu jest... Tu nic nie ma, ale są drzwi. Wow, odblokowałem drzwi. Kate. David, znalazłeś lokację? Naprawdę nic nie obchodzi cię Barry, co? Nie chcesz najpierw usłyszeć o nim? Założyłam, że nie żyje. Zginął dla tych informacji, Kate. Zginął. Tak jak powiedziałam, dokładnie tak myślałam. Och, rozumiem, więc możesz także założyć, że mam tę twoją głupią mapę. Pokaż. Zobacz, platforma startowa jest tutaj, w górach. Możemy wyruszać. A co z twoim snem? Burza, kwaśny deszcz, pioruny. Co z nimi? Jeżeli szybko dotrzemy do statku, to nie będzie już nasz problem. No, nie wiem, David. Miałeś ten sen. Możliwe, że nie damy rady uciec od tak. Wiatr wieje ze wschodu, burza nadejdzie właśnie z tamtego kierunku. Jeśli pojedziemy tam dzisiaj, złapie nas na otwartej przestrzeni, zanim znajdziemy statek, a na pewno nie wystartujemy podczas burzy. Musimy przeczekać burzę w naszej kryjówce. Jeszcze jedna noc. No nie. Aha, dobra. Czyli tutaj nie możemy zostać, mimo że to by było najbardziej logiczne faktycznie. Deszcz nas tutaj chyba by nie dosięgnął, no ale dobra, droga powrotna, tu jeszcze jest front budynku. Wszystko tutaj albo już się zawaliło, albo zostało zasypane przez tonę piasku. Czyli co? Koniec? Wracamy, tak? No, to musimy wrócić. Tu jest to wejście, tu jest lampa. Ten świat nie ma kilku miesięcy. Dobra. Tu jest już wszystko zabrane. Wyłazimy. Mamy lokalizację, natomiast żeby tam dotrzeć... Wow! Chata myśliwska, czas jazdy 22 minuty, zużyte paliwo 2. Jedźmy tam, od razu do chaty myśliwskiej, bo tutaj jeszcze nie byliśmy. Dzień dobry. Co my tu mamy? Ścieżka na tyły. A mam jakąś broń? Mam karabin. Dokument z faksu. Dobra. Wow, nie, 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 nie. Dobra, idziemy. Zobaczmy, co nas tutaj zaskoczy. Chata myśliwska, tu może być jakaś broń. Oj, nie, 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 chciałem tam wejść. Chciałem pogadać z Kate. No ale dobra, pogadajmy z nią trochę dalej.
O, mogę pogadać nią o Catherine Mayweather. Poczytaliśmy o tym. Mayweather, Catherine Mayweather, co? Tak się nazywasz? Czemu pytasz? Widziałem to nazwisko w dokumentach. Pracowałaś dla Siderala, prawda? Przez chwilę. Nawet nie wiedziałam, że mieli tu biuro, dopóki mi się nie przyśniło. I zdecydowanie nie byłam dość ważna, żeby zasłużyć na miejsce w szalupie ratunkowej, jak widać. Tak, dzisiaj jest bardzo ciepło, a ja mam atak alergiczny. Bolą mnie oczy. Więc to jest takie, mam nadzieję, że nie zacznę kichać. Już dzisiaj dwa razy miałem takie ataki kichania, ale myślę, że teraz będzie już ok. Wow, tu, wow! Czemu to ukrywałaś? Co jeszcze ukrywasz? Statek odleciał. Skąd biorą się te sny? Pogadajmy. Czemu to ukrywałaś? Czemu nam nie powiedziałaś? Czy to nieoczywiste, David? Sideral to spowodował. Spowodowali to wszystko. Księżyc? Tak. I więcej niż to. Nie byłam w to bezpośrednio zaangażowana. Ale jak pewnie możesz sobie wyobrazić, nie mam ochoty dostać kulkę od przypadkowego obcego za wspomnienie, że mój pracodawca przypadkiem zniszczył świat. No, logiczne. Co my tu jeszcze mamy? Co jeszcze ukrywasz? Nic. Jezu, David, przepraszam. Ale chyba wiesz więcej niż mówisz. To już raz okazało się prawdą i myślę, że nadal tak jest. Okej, nie musisz mi ufać, jeśli nie chcesz. Po prostu pomóż mi dostać się do tego statku. Tak też zrobimy. Statek odleciał. Z dokumentów, które znalazłem, wynika, że ludzie z tego biura ewakuowali się do bazy z platformą startową. Czy nie oznacza to, że statek odleciał? Nie odleciał. Skąd wiesz? Sny, David. Ja też miewam sny. No i teraz właśnie jest ciekawe pytanie. Skąd się biorą te sny? Jak to w ogóle możliwe? Myślę, że to są wizje wysłane przez kogoś. Pomyślałbym, że zwariowałaś, gdybym sam się nad tym nie zastanawiał. Może oboje zwariowaliśmy. Też możliwe. Dobrze, logiczne to było. Co my tu mamy jeszcze? Rysy. Na podłodze są wyraźne rysy, tak jakby coś było przesuwane regularnie w te i z powrotem. Dobra, czy tu mamy kanapkę do przesunięcia? O, proszę państwa. Obraz przedstawia wilka lub dużego psa na zaśnieżonym wzgórzu. Gdzieś w oddali widać ludzką osadę. Noc jest ciemna, a niebo wydaje się zamglone. Wydaje się, że już kiedyś widziałem ten obraz. Straszliwe. Sejf w podłodze. Czy możemy go otworzyć? Zamknięte, no tak. Nie mam łomu. Dobra, kominek. Kominek jest pusty. Jego spód oraz ściany pokrywa gruba warstwa pyłu. Pachnie spalonym drewnem. Trofeum z porożem. Część poroża jest przekrzywiona. Nie jestem w stanie dosięgnąć. Tu więcej nic nie ma. Wejdźmy dalej.
Uuu. Miotła. Gniazdko. Ciekawe, co by teraz zrobił Barry. Pewnie powiedziałby coś ponurego. Główny pokój. Coś wziąłem? Tak. Drewniana płyta, dobra. To jest dobre. Drewniane płyty są ok. Tu jest jeszcze jedna chyba płyta. Mamy ją. Wybite okno. Z tego miejsca widzę tył chatki. Puszka impregnatu. Płyn w tej puszce już dawno wyschł i do niczego się nie nadaje. Wygląda jednak na to, że wcześniej coś nim pokryto. Szkoda, że któryś zostawił zdjęte wieczko. Butelka whisky. Bierzemy. Gniazdko elektryczne. Gniazdko samo w sobie w niczym mi nie pomoże, jeśli nie mam co do niego podłączyć. Ok. Miotła. Dobra. Puszka impregnatu. Czy coś młody nam tutaj... Ja to już wiem, ile masz lat, to już wiem. Tutaj nie będziemy się nad tym teraz rozwodzić. Dobra, co tu wzięliśmy? 3 drewniane płyty, to się przyda, i whisky. Pytanie, czy te whisky nie możemy użyć na puszce z impregnatem? Nie, tak, myślałem, że to rozpuści może zaschniętą farbę. Ale nie. Dobra, zobaczmy teraz, wejdźmy tutaj jeszcze. Tutaj bym jeszcze wrócił złomem, mam taki tutaj plan. Ścieżka na tyły. Zobaczmy, co na tyłach. Wow! Toaleta. Plama krwi. Ścieżka do chatki. To miejsce było do kitu nawet zanim świat został zniszczony. Kate, co tam? Dobra, o tym miejscu. Nie jest idealne, trudne do obrony, nie ma drzwi, nawet jeśli zabezpieczyć okna. Nadal można łatwo dostać się do środka. Musimy zawsze dawać takie taktyczne wyjaśnienia. Co innego chcesz zwierzać. Dobra, czyli to było dobre, pogadamy później. Dobra, tu jest krew. Mam łopatę? Nie mam. Mam łopatę. Czy ja tu mogę coś pokopać? Tu nawet nie mogę zajrzeć, to jest tylko takie po prostu miejsce. Ale wygląda strasznie. O, wysokie drzewo. Czy chcesz wspiąć się na drzewo? Ta czynność zajmie 5 minut. No pewnie, wspinamy się. Uuu, proszę Państwa, jestem na szczycie drzewa. Co ja tu mogę zrobić z tego poziomu?
Ciekawe, co mi to daje. Tłumik karabinowy, miotła. Tu nawet nie mogę nic zrobić. No dobra, ale jestem na szczycie drzewa. Myślałem, że coś tu znajdę u góry. Chyba coś tu jeszcze jest. Przyjrzyjmy się dokładnie, ale nic nie widzę. Z desek też tutaj raczej nie zbuduję niczego. Wyżej też nie wejdziemy. Trudno. Tak, schodzimy. Nic tu nie było. Ścieżka do chatki. Dobra, idziemy. Ten safe mnie tu jeszcze intryguje. Szkoda, że nie wziąłem safe w podłodze. Szkoda, że nie wziąłem... A śrubokręt? Nie bardzo. Klucz nastawny. No, spróbujmy. Identyfikator na pewno nie. Butelka whisky? Kiepski pomysł, no tak myślałem. Młotek. Nie działa. Dobrze. To co, zapiszę sobie grę. Bo tak. O, to możemy nadpisać. To będzie druga. Druga nasza ta. I zobaczmy, czy korci mnie teraz tak. Jesteśmy tutaj. Zużyte paliwo, 6 minut, jak już tu jesteśmy. Blokada drogi. Odwiedźmy jeszcze tutaj. Chociaż nie, na razie nie mam potrzeby. Miejsca mam dużo. Pusty kanister, dobra. Dobra, rozumiem to. Teraz straciłem trochę czasu niepotrzebnie. Ale pierwsze tak. Udajmy się najpierw do stacji benzynowej. Aha, do restauracji, okej. Jedźmy tam. Wow, stać! Coście za jedni. Ręce do góry natychmiast. Spokojnie, koledzy. Jesteśmy tylko ręce do góry natychmiast. Dobra, dobra, proszę. Kate, czy mogłabyś... Proszę nie strzelać, jesteśmy niewinni. Już dobrze, Cody. Panowie nic nam nie zrobią. Kim jesteście? Nazywam się David, to jest Kate. A dobra, czekaj. Wyjaśnisz wszystko sierżantowi. Okej, niech to będzie cywilizowana rozmowa. Wow, jakiś ranny. Nieźle. Jestem za. Zacznijmy od tego. Kim jesteście i co tu robicie?
Jesteśmy rodziną. Szukaliśmy tylko zapasów. Nazywam się David, to moja żona Kate. David? Spokojnie, kochanie, załatwię to. Jasne. <laughs> Widzę, jak mówiłem. Więc jak mówiłem, to my, to nasz syn Cody. Dzień dobry. Po prostu szukacie zapasów? Tak. Czy mogę odwrócić pytanie? Sierżant sztabowy Franklin McWillis, a to mój oddział. Josh, Mark, Steve i Paul. Więc jesteście z armii? Jesteśmy armią. Tym, co z niej zostało. <laughs> Dobre. Nie ma już rządu ani żadnego centrum dowodzenia. Jesteśmy zdani tylko na siebie. Nadal nosicie mundury. To trzyma nas razem. Co z nami teraz zrobicie? Nic. Spocznij, chłopcy. Wracajcie na stanowiska. Dobrze. Przepraszam za to. W dzisiejszych czasach nigdy nic nie wiadomo. Miło raz chociaż spotkać kogoś przyjaznego. Mamy dzisiaj rannego. Co się mu stało? Komu, Steve'owi? Zostaliśmy zaatakowani. Mała grupka bandytów. Nic z czym nie mogliśmy sobie poradzić, ale Steve dostał i nie jest z nim najlepiej. Nie mamy nic, czym można by go opatrzyć. Miałem nadzieję, że znajdziemy coś tutaj, ale nie mieliśmy szczęścia. Czego dokładnie potrzebujecie? Jakiś bandaż, a także coś do zdezynfekowania ran. Mam whisky, a bandaż zdaje się, że mam w domu. Jaki macie plan, sierżancie? Wyruszamy na zachód. Ta knajpa to nasz ostatni postój przed próbą pokonania wielkiej pustyni rozciągającej się w tamtym kierunku. Wy nie podróżujecie w tym samym kierunku. Możecie się przyłączyć, jeżeli chcecie. Napotkaliście jakieś ciekawe miejsca? Szukamy rzeczy, którymi można by ufortyfikować nasze schronienie. Jest pewien plac budowy na południe stąd. Moi chłopcy widzieli go z daleka, gdy przeprowadzali zwiad, ale nie jesteśmy pewni, co tam jest. Może być tam coś użytecznego. Daj mapę, zaznaczę ci jego położenie. Mamy nową lokalizację, proszę Państwa. W zasadzie to idziemy na wschód. Wschód to fatalny pomysł. Dlaczego? Przybywamy stamtąd, uciekamy przed porażającą burzą. To prawdziwe piekło. Mówię wam, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Pioruny walą na potęgę. Deszcz jest bardzo kwaśny, parzy skórę. Wierz mi, nie chcesz iść na wschód, na pewno nie dzisiaj. Jak możemy przetrwać burzę? Czy masz jakikolwiek pomysł, jak można przetrwać tą burzę? Cholera, synek, uparty z ciebie koleś. Jeśli musicie zostać, to lepiej na wzniesieniu i wykopcie jakieś rowy wokół schronienia, żeby odprowadzić wodę. Możecie też pogadać z Paulem, to nasz inżynier i z tego co wiem ma jakieś eksperymentalne przyrządy, które mogłyby się wam przydać. Ale nie spodziewajcie się, że dostaniecie coś za nic. Też mamy swoje potrzeby. Okej, księżyc i statek kosmiczny od księżycu. Księżyc spada nam na głowę, tak? Nie zauważyłem. Może dlatego, że byłem zbyt zajęty dbaniem o dobro swoje i swojego oddziału, podczas gdy cholerny księżyc wybuchł i spada nam na głowę. <laughs> Dobra.
Historia. Mój oddział pomagał przy ewakuacji. Mieliśmy śmigłowiec nad stadionem pełnym uchodźców. Mieliśmy zabierać rannych. Nagle bum. Uderzyło kolejne trzęsienie ziemi. Rozpętało się piekło. Dosłownie. Ziemia się otworzyła, płomienie wystrzeliły w niebo. Znasz Biblię, nie jestem ekspertem. Ja również. Nie byłem zbyt religijnym człowiekiem, ale po zobaczeniu tego, po zobaczeniu jak cały stadion pełen ludzi został nagle połknięty przez piekło, jestem jednym chlapnięciem. Wtedy zrozumiałem. Nie ma nadziei. Nic się nie skończy dobrze. To jest sąd ostateczny, ostatni rozdział ludzkości. O statku kosmicznym to... Dobra, wyruszamy niedługo po zachodzie słońca. Do tego czasu, jeśli czegoś będziecie potrzebować, po prostu zapytajcie. Okej. To jest Steve. Steve, czego chcesz? Zawsze jesteś taki przyjazny, tylko z dziurami po kulach, proszę pani. Chcesz się zabrać z nami, a macie zamiar mnie nieść? Mi to wystarczy, okej. Niech ci będzie. Jak się czujesz? A jak myślisz? Jak sitko kaszle? Możemy ci jakoś pomóc? Gdybyście mieli kawałek bandaża i coś do zdezynfekowania ran, byłoby super. Bandaż mamy. Cześć. Damy ci w ogóle tak. Masz. Whisky ci przyniesiemy tu za chwileczkę, nie ma problemu. Co wy tutaj, koledzy, macie? Tu jeszcze była ta toaleta. O! Spotkaliśmy oddział żołnierzy zawodzonych przez sierżanta. Stacjonują w restauracji i mogą nam jakoś pomóc. Drzwi do schowka. Olej kuchenny bierzemy. Trucizna na szczury bierzemy. Nie wiem, co z tym zrobię, ale w grach tego typu czasopismo, proszę państwa, kibelek. Wow, wielkie konspiracje, weekly konspiracji. <laughs> Konspiracje i mity. W tym wydaniu raport specjalny. Klinika śpiących korporacji Sideral Plexus. Czy to prawdziwa, autentyczna klinika dla ludzi pogrążonych w długotrwałej śpiączce? Albo być może to coś o wiele bardziej złowrogiego? Redakcja Konspiracji i Mitów jest przekonana, że dzieje się tam coś więcej niż podaje się do publicznej wiadomości. A zatem przyjrzywszy się bliżej najnowszej inwestycji tej megakorporacji. Więcej na kolejnych stronach tego wydania. Korporacji Sideral Plexus nie trzeba nikomu przedstawiać. Elektronika, komputery, transport, eksploracja kosmosu. Można wymieniać i wymieniać. Ich nowo otwarty obiekt nie wygląda jak korporacyjny skok na kasę. Klinika dla ludzi w śpiączce. Jeśli ktoś z twoich najbliższych nieszczęśliwie zapadł w śpiączkę, możesz chcieć dla niego profesjonalnej pomocy. Zazwyczaj tego typu pomoc kosztuje spore pieniądze. Miejsce w klinice korporacji Sideral Plexus jest natomiast tanie jak barszcz. Właśnie, sny, a oni mają klinikę Klinikę dla osób pogrążonych w śpiączce. Dlaczego firma, która koncentruje się zwykle na pomnażaniu własnych przychodów, miałaby zrobić coś takiego? Ludzie wysnuwają przypuszczenia, że to jedynie zabieg PR-owy, próba ocieplenia wizerunku korporacji. Jest to prawdopodobne, ale redakcja Konspiracji i Mitów nie wierzy, że tak jest. Z tego co wiemy, prawda jest ukryta dość głęboko. Niektóre z rodzin, które zdecydowały się skorzystać z oferty kliniki i które pragną pozostawać anonimowe, donoszą, że widziały swoich bliskich w miejscach publicznych, spacerujących jak gdyby nigdy nic. Gdy rodzina próbowała nawiązać kontakt z taką osobą, ta zdawała się zupełnie nie pamiętać swoich bliskich i zachowywała się w sposób zupełnie obcy. Ciekawe. Procent wybudzeń ludzi w półtrwałej śpiączce jest sam w sobie dość niski, a przypadki, gdzie wybudzona osoba zachowuje się jak zupełnie inny człowiek, praktycznie nie występują. Czy może to oznaczać, że Sideral wykorzystuje swoich pacjentów do jakichś eksperymentów naukowych? Pranie mózgu to jedna z opcji, ale w redakcji Konspiracji i Mitów mamy jeszcze jeden, mrożący krew w żyłach pomysł. Sideral Plexus pracuje nad technologią transferu umysłów. Używają ludzi w śpiączce jako nośników dla świadomości innych ludzi. Wcale nie interesuje ich dobro pacjentów ani los oryginalnych świadomości. Wykorzystują ich jak pacynki. Oczywiście to tylko spekulacje, nie mamy żadnych dowodów na poparcie tych tez. Chociaż kontaktował się z nami jeden z byłych pracowników kliniki, jego zeznania zdawały się potwierdzać nasze teorie. Niestety kontakt z nim urwał się nagle i niespodziewanie. Nie wiemy, kim była ta osoba, ani czy mówiła prawdę, czy nie. Będziemy dalej śledzić ten temat i możecie spodziewać się kolejnych informacji w następnych numerach Konspiracji i Mitów. Pamiętajcie, oni chcą, żebyście myśleli, że to my jesteśmy wariatami. Dobrze, coś tutaj już się zaczyna układać. Zobaczmy, co tam się będzie działo. O, stary sierżant. Dobra, tu ci... A, jeszcze te drzwi. Tu jest ta łazienka, znaczy to kuchnia. Zdaje się, że ja tu już wszystko stąd zabrałem. Zamrażarka. 7 godzin. Tu jest, to jest zapasy od chłopaków. Josh. Który to miał? Cześć. Czego chcesz? Chcesz się z nami zabrać? Dobra, a ty? Mark. Po co? Możemy mieć drogę ucieczki z tego całego nieszczęścia. Jesteście jednymi z tych szalonych sekciarzy, co? Obcy przylecą i pomogą wam ascendować. <laughs> Nie. Nic w tym stylu. Znajdziemy statek kosmiczny i wiedziałem. Szaleni sekciarze. Klap, klap, klap. Dobrze.
Jedziemy, chłopaki. Chłopaki i dziewczyny. Wow, plac budowy, 12 minut. Mnie tutaj korci podjechać na stację benzynową w ogóle, jak tu jesteśmy już, blisko jesteśmy. Przede wszystkim tak, damy na pakę sobie najcięższe rzeczy. Chlast, chlast, chlast. Whisky, wow, 2,5 kilo. Tłumik karabinowy dużo nie waży. Olej kuchenny też damy tu. Trucizna na szczury, proszę bardzo. Identyfikator 00. Tłumik karabinowy, miotłę, damy ją tu. Tłumik też. Gdyż musimy iść tak. Najpierw zatankujemy sobie. No bez tego ani rusz. Dobrze. Nie w tą stronę. A, czy ja mogę tutaj w ogóle zatankować teraz auto? Tak, chcę wlać. Zatankowałem samochód. A, jest pusty kanister. A, proszę. Widzicie, jakbym tak sobie pojechał, to nie można wlać trochę paliwa, trzeba wlać całość. Dobra, jeszcze raz. Zatankujemy. Super. Znaczy przede wszystkim mam na plan tam podjechać do tego pick-upa jeszcze raz. Zatankować go. Ale myślę, że pojedziemy sobie też na ten plac budowy, chociaż jeszcze rzucę okiem, jak to wygląda. To 10 minut to pojedziemy tutaj. Most, zniszczony dom. Tam nie będziemy krążyć. Miasto, tam byliśmy. Plac budowy, 10 minut. Nie jest źle, więc spoko. A to na razie tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć, hej!